Cześć, z tej strony Krzysiek Modrzewski. Witam Was w kolejnym odcinku Od Danych do Zysku, miejscu, w którym opowiadam generalnie o różnych rzeczach związanych z analityką internetową. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pięciu rzeczach związanych z wartością konwersji. Co się za tą wartością kryje, co to on, co ona oznacza i jak to wpływa na nasze działania marketingowe. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do materiału. No dobra, mówiliśmy sobie o różnych rzeczach już w poprzednich odcinkach podcastu. Przypominam od razu, że jeżeli macie jakieś tematy, które Was konkretnie interesują, związaną, związane z danymi, z analityką internetową, z raportami, to śmiało piszcie w komentarzach. Generalnie piszcie komentarze, bo jestem ciekawy, czy w ogóle to, co nagrywam, Wam się podoba. To taki, dajcie mi taki mały prezent właśnie w postaci komentarzu, będę za to bardzo wdzięczny. A tymczasem wracając do tematu. Mamy nasze narzędzia marketingowe, mamy nasze narzędzia analityczne i zazwyczaj w tych narzędziach mamy coś takiego jak konwersja albo w przypadku Analyticsa kluczowe zdarzenia. I dalej jest pod ilością samych konwersji mamy też coś takiego jak wartość. I pod tą wartością kryje się jakaś liczba. To może być tysiąc, dwa tysiące, dziesięć tysięcy, dziesięć milionów, jakaś liczba. I teraz chciałbym dzisiaj porozmawiać o tym, co kryje się pod tą liczbą, co ona oznacza i jak to wpływa na nasze działania marketingowe. Jest takich pięć aspektów, które chciałem tutaj poruszyć. I będę się dzisiaj chyba głównie opierał o Google Adsy jako taki chyba jeden z najpopularniejszych systemów, takich działań do działań marketingowych, ale oczywiście wszystkie rzeczy, o których sobie dzisiaj powiemy, dotyczą zarówno Mety, czy tam Facebooka, Google Analyticsa, TikToka i wszystkich innych tego typu kanałów. I teraz tak, jeżeli patrzę na moje raporty wyników moich działań marketingowych i widzę na przykład w Google Adsach, że wydałem tysiąc złotych i zarobiłem z tego, widzę wartość konwersji jest pięć tysięcy. To Google Adsy ustawiamy pod taką metrykę jak R O A S, Return on Ad Spend. To jest główna taka metryka, pod którą możemy optymalizować nasze kampanie. No to jeżeli wydałem tysiąc złotych, a zarobiłem pięć tysięcy, no to jaki będzie R O A S? Oczywiście łatwo policzyć, nie jest to zbyt skomplikowana matematyka, zwłaszcza dla marketingowców, pięćset procent. Z każdej wydanej złotówki zarobiłem pięć, pięć złotych, więc mam R O A S pięćset procent, gdzie średni R O A S taki dobry, taki od którego wychodzi jest czterysta procent, więc pięćset to jest całkiem dobry wynik. Bo mam tysiąc złotych w kosztu, kosztu i pięć tysięcy właśnie tej wartości konwersji. Tylko jedna ważna uwaga, jeżeli ta wartość konwersji to jest wartość naszych zamówień ze sklepu internetowego, to czy zdajecie sobie sprawę, czy jesteście w stanie mi teraz odpowiedzieć, czy sobie w głowie odpowiedzieć na, na pytanie, czy do tej wartości wliczają się koszty dostawy? Ponieważ ja składam zamówienie w sklepie internetowym i wybieram jakąś formę dostawy.
I czy w tym, w tym, w tej mojej wartości konwersji jest wliczony koszt dostawy? Bo koszt dostawy to nie jest to, co ja zarabiam, bo ja jako właściciel sklepu internetowego za dostawę muszę zapłacić. Oczywiście, teoretycznie, oczywiście często te koszty dostawy po mojej stronie są mniejsze niż to, co płaci finalnie klient, ale no ten dodatkowy nakład, ten dodatkowy narzut wiąże się jeszcze z obsługą magazynu i innych rzeczy oczywiście, które też są istotne, więc przyjmijmy, że to, co użytkownik płaci za dostawę, to jest to coś, co oddajemy firmie tutaj kurierskiej, tak, kurierowi. Zwłaszcza, że jak mam jeszcze darmową dostawę od jakiegoś poziomu, no to wtedy ta nadwyżka, którą powiedzmy zarabiamy, no to powinna pokrywać te koszty darmowej dostawy, tak? Więc powiedzmy, że to te na przykład średnio piętnaście złotych, ile kosztuje dostawa, to jest coś, co ja oddaję i płacę firmie kurierskiej. To nie zostaje u mnie w kieszeni. Nic. No i teraz pytanie, czy w tej wartości konwersji jest wliczona dostawa? Bo będzie to dość mocno, może to wpływać na moje wyniki. Jeżeli nie ma, to super. To znaczy, że ten punkt mamy załatwiony, tylko pytanie, czy jesteście tego stuprocentowo pewni. Jeżeli tak, to bardzo się cieszę, bo to wtedy mamy z głowy. Jeżeli jednak nie jesteście tego pewni, to warto to sprawdzić. Dlaczego? Zajrzę sobie tutaj do, do moich notatek, bo sobie rozpisywałem wcześniej wszystkie rzeczy, żeby dokładnie tutaj Wam przedstawić. Jeżeli y, średnia wartość zamówienia w moim sklepie internetowym to jest sto, tam powiedzmy sto kilkanaście złotych, czy sto dwadzieścia na przykład, czy coś w tym stylu, to przy pięciu tysiącach tutaj przychodu miałem czterdzieści, czterdzieści jeden zamówień, koło czy tam czterdziestu zamówień. To znaczy, że jeżeli te zamówienia, w tych wszystkich zamówieniach była wliczona jeszcze dostawa piętnaście złotych, to znaczy, że z tych, że z tych pięciu tysięcy, które zarobiłem, ja powinienem tak naprawdę odjąć ponad sześćset złotych, około sześćset piętnaście złotych, mówię tak w przybliżeniu oczywiście, około sześćset złotych powinienem odjąć. I nagle się okazuje, że ja nie mam pięciu, pięćset tutaj procent R O A S-u, tylko czterysta czterdzieści. Czyli no zdecydowanie mniej. I system tutaj tak optymalizuje moje kampanie, że jemu się wydaje, że ja mam raz pięćset, a co to oznacza? Może wydawać więcej, bardziej agresywnie, w droższych miejscach, kupować drożej ruch. A tak naprawdę ja wcale tyle nie zarabiam. Ja zarabiam dużo mniej, bo nie, nie, nie zarobiłem pięciu tysięcy, tylko zarobiłem te cztery tysiące czterysta. I to jest już spora różnica.
To jest w tej małej skali. Mówimy tu o tysiąc złotych wydanych, pięć tysięcy zarobionych. A gdybyśmy mówili o skali dzies-, dziesiątek tysięcy wydanych na reklamę, to nagle się okazuje, że te koszty dostawy no, będą wpływały na te wyniki marketingowe. Dlatego one nie powinny być wliczone w wartość konwersji. Nie powinniśmy tego dodawać. Ponieważ jeżeli to dodajemy, a to jest coś, czego my nie zarabiamy, tylko oddajemy kurierowi, to to zaburza nasze wyniki i źle wpływa na działanie algorytmu, który na podstawie sfałszowa-, zafałszowanych danych optymalizuje kampanie marketingowe. No, tego nie chcemy, prawda? Więc zdecydowanie powinniśmy wykluczyć koszty dostawy i z-, i wi-, myśleć o tym, jakby być pewni, że to nie jest wliczone do, y, do mojej konwersji, bo inaczej, y, złe, po prostu zawyżone dane przekazujemy systemu marketingowemu. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt to jest bardzo ważna kwestia netto brutto. Taka ciekawostka, ile z, ilu, <laughs> ile osób w ogóle wie, jak się przelicza netto brutto, bo wcale nie jestem tak kolorowo, y, bo kiedyś jak zatrudniałem osoby do firmy, to było z jednych, było takie zadanie, masz tu brutto, policz mi netto, albo odwrotnie, tu jest netto, policz mi brutto, masz dostęp do komputera, e, wtedy jeszcze nie było A I, tak? Masz dostęp do komputera, do Google'a, tu masz zadanie i policz. I bardzo dużo osób sobie z tym nie radziło, z tym zadaniem, taka ciekawostka. W każdym razie musimy być pewni, czy, to, czy ta wartość, która jest w Google Adsach, czy w jakimkolwiek systemie, to jest wartość netto czy brutto. Dlaczego to jest istotne? Ponieważ nasze wydatki marketingowe są wydatkami netto. Faktury, przy-, które przychodzą z Google'a, przychodzą z Irlandii z zerowym V A T-em. Czyli ten koszt tysiąca złotych to jest koszt netto. My dopiero później jako import usług musimy na to naliczyć podatek V A T. I w-, i my płacimy jeszcze więcej, tak? Bo my wtedy za tą reklamę jeszcze dodatkowo musimy, y, ten V A T doliczyć. Ale my jakby patrząc statystyki, system widzi tysiąc złotych, które wydał i to jest netto. A jeżeli my dodajemy, dodamy mu do tego brutto, to będzie to wartość zawyżona o dwadzieścia trzy procent. Czyli jemu się będzie wydawało, że jest lepiej o dwadzieścia trzy procent niż jest w rzeczywistości. I tak jak sobie tu przeliczyłem, to jeżeli w-, mamy ten sam przykład, czyli za-, wydaliśmy tysiąc złotych netto, a zarobiliśmy pięć tysięcy brutto, to okazuje się, że netto to wychodzi tam, e, nieco ponad cztery tysiące złotych, cztery tysiące sześćdziesiąt pięć. Czyli zobaczcie, R O A S pięćset zmienił się w R O A S czterysta. No duża różnica, <laughs> jeśli chodzi o, o, o te punkty procentowe. No dość, to je-, to jest różnica. I my powinniśmy przekazywać wartość netto, bo koszty są netto. Jeżeli przekazujemy brutto, to znowu system dostaje dodatkową, taki boosta dostaje, taką dodatkową energię, bo jemu się wydaje, że jest dużo lepiej niż w rzeczywistości. Nie. <laughs> Później wchodzimy na, na konto Google Adsów czy jakiekolwiek inne konto marketingowe i nam się wydaje, wow, ile zarobiliśmy pieniędzy, w ogóle jaka jest cudowna sytuacja. Wchodzimy na konto bankowe, rozmawiamy z księgowym czy księgową i już tak kolorowo to nie wygląda. Dlaczego? Bo nam się przestają zgadzać liczby.
Bo, bo doda- złą liczbę wysyłamy do, do systemu marketingowego i system optymalizuje pod zawyżoną liczbę. To jest ta druga rzecz, tak? Netto, brutto. Warto na to zwrócić uwagę. Trzecia rzecz to jest połączenie dwóch pierwszych. Słuchajcie, jeżeli robimy te dwa błędy jednocześnie, czyli liczymy koszty dostawy i wszystko to jeszcze jest brutto, <laughs> to jak sobie to policzyłem, to tysiąc złotych wydajemy na reklamę i nie zarabiamy pięciu tysięcy, ale uwaga, po odjęciu ko- kosztów dostawy i po odjęciu podatków wychodzi na to, że zarabiamy trzy i pół tysiąca. Czyli R O A S pięćset zamienia się w R O A S trzysta pięćdziesiąt. Ale system optymalizuje pod, tak, jak mu się wydaje, jakbyśmy mieli R O A S pięćset. Czyli bardzo, bardzo mieć wysoki R O A S, bar-, więc może dużo wydawać na reklamę, może działać agresywnie, yy, i może podbijać stawki, co wcale nam się nie przekłada na odpowiednie wyniki finansowe. I to jest duża różnica, bo my w systemie mamy po prostu jakąś liczbę i to my odpowiadamy, co to jest za liczba. System nie wie, co to jest za liczba i nie wie, co za tą liczbą się kryje. On optymalizuje pod tą liczbę, więc warto, y, być tego świadomym, tak? Co tam, co tam jest. pięć tysięcy do trzy i pół tysiąca. Taka potrafi być różnica, jeżeli popełniamy dwa błędy naraz. Kolejna rzecz, o której chciałem zwrócić uwagę, to je-, pod jaką wartość, a, robimy analizy. To, to już bardziej już w przypadku Google Analyticsa. Ponieważ w Google Analyticsie mamy takie dwie wartości, zwłaszcza w e-commerce'ach, e, pod które powinni-, możemy patrzeć. Przychód i przychód z produktu. I teraz uwaga, to są dwie zupełnie różne wartości i też warto o tym wiedzieć. Dlaczego? Bo przychód, e, czyli, to, czyli tam wartość transakcji, to jest to, co my przekazujemy do systemu w momencie dokonania transakcji przez użytkownika. I to jest ta suma tego zdarzenia, suma zdarzenia purchase. A mamy jeszcze drugą metrykę, przychody z produktu. I, i one są trochę inaczej liczone. Chodzi o to, jeżeli użytkownik użyje kuponu promocyjnego, to zazwyczaj ten kupon promocyjny działa w koszyku i on jest, odejmuje jakąś wartość, mm, tutaj, e, wartość całej transakcji od sumy transakcji. Dla przykładu mamy kilka produktów. Mamy produkt za pięćdziesiąt złotych, mamy produkt za trzydzieści złotych i mamy produkt za dwadzieścia złotych. Mamy trzy produkty, suma jest sto. Tak? Użytkownik płaci sto złotych. I on na przykład bierze, ma kupon na piętnaście procent zniżki. Czyli finalnie płaci nie sto złotych, tylko osiemdziesiąt pięć złotych. Tak? I faktycznie mamy wtedy wartość transakcji osiemdziesiąt pięć złotych. Ale przychody z produktu, jakbyśmy spojrzeli sobie na przychody z produktu, to one są po kolei pięćdziesiąt, trzydzieści i dwadzieścia. Dlaczego?
Światło mi zgasło. Bo kupon nie obniża wartości poszczególnych produktów. On obniża wartość całości transakcji. Ale wartość przychodu z produktu liczona per każdy produkt zostaje taka sama. Dlatego należy szczególnie zwracać uwagę, jaką metrykę analizujemy i co sprawdzamy. Bo jeżeli nie interesuje nas całość transakcji, a na przykład zajmujemy się jakąś kategorią produktów, albo zastanawiamy się, ile zarobiliśmy na danych produktach, to nam się może wydawać, że, na, że wow, jakie mamy ogromne przychody, a jeżeli nie wiem, większość użytkowników korzysta z jakichś kuponów promocyjnych, które rozdajemy na prawo i lewo, to się okazuje, że tak naprawdę nasze finalne przychody są te piętnaście, dwadzieścia na przykład procent mniejsze. Bo mamy, użytkownicy dodają kupony w czasie dokonywania zakupów, to obniża wartość całej transakcji, ale nie obniża przychodów z produktów. Bo to są dwie zupełnie różne metryki w, w Google Analyticsie i warto na, na to zwrócić uwagę, co my analizujemy i jak to jest liczone, i jak te dane są pobierane i jak kupony wpływają na te, na te informacje. To też warto mieć z tyłu głowy. I ostatnia rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, która tyczy się i Google Analyticsa, i systemów marketingowych, a konkretnie waluta. Czy system wie, w jakiej walucie kupuje użytkownik? To jest związane oczywiście ze sklepami internetowymi, które działają na wielu rynkach, gdzie jeszcze mogę przełączać sobie te waluty. I teraz, jeżeli przełączamy waluty, to powinniśmy mieć taki dodatkowy parametr, który mówi narzędziu, do którego te dane później są wysyłane, w jakiej walucie to zostało zakupione. I system powinien mieć też odpowiednią walutę ustawioną, w jakiej on te, jaką on, na jaką wartość on ma to przeliczyć. I tak na przykład działa Google Analytics, że my możemy mu wysłać jedną walutę, na przykład, nie wiem, użytkownik dokonał zakupu w euro, my w Google Analyticsie mamy ustawione złotówki i system, ok, wtedy sobie przelicza, ok, dostałem euro, powinienem pokazać to w złotówkach, więc przeliczam to na złotówki. Jeżeli byśmy takiego, jeżeli takiego mechanizmu nie mamy ustawionego, czyli nie informujemy systemu, w jakiej walucie użytkownik dokonał transakcji, no to nagle się okazuje, że na przykład użytkownik dokonał transakcji w euro, a my przekazujemy tą wartość jako złotówki, tak? sto euro, sto złotych. Albo na odwrót, sto złotych na sto euro. No to, to też może pomieszać dane, prawda? I też może spowodować, że te systemy, na przykład jeżeli tak będą działały nasze systemy marketingowe, typu zamiast stu złotych dostanie, zamiast stu euro dostanie sto złotych, tak? No to też może się pogubić. Więc też na tą walutę i ustawienie tej waluty i jak ta waluta działa, powinniśmy zwrócić uwagę i też mieć to uporządkowane w raportowaniu. Bo jeżeli mamy sklep działający na czterech rynkach, na którym są cztery różne waluty, to teraz pytanie, jaka jaką mamy wartość w naszym raporcie. Bo widzieliśmy, że w ostatnim miesiącu zarobiliśmy na przykład, nie wiem, hmm, powiedzmy trzysta tysięcy czego?
I czy jest to dobrze przeliczone? Czy pienio-, czy waluta, czy trans-, wartość transakcji, która spłynęła do naszych systemów i do naszych raportów, jest przeliczana na wa-, na walutę, którą mamy w raporcie? Czy nagle się okazuje, że po prostu płynie wartość i to wszystko się sumuje do jednego worka, typu to sto euro, sto koron czeskich, sto złotych, e, nie wiem, sto franków, to wszystko, y, spływa i na końcu mamy, nie wiem, czterysta złotych z tego, tak? Na tą walutę też powinniśmy zwrócić uwagę. Słuchajcie, to było pięć rzeczy, na które myślę, o których trzeba pomyśleć, patrząc na to, na tą wartość naszej transakcji, czy naszej konwersji, czy kluczowego zdarzenia, czy cokolwiek innego, co analizujecie, i odpowiedzieć sobie na to pytanie, co właściwie kryje się za tą liczbą i bo być tego pewnym po to, żebyśmy, patrząc na te dane, mogli podejmować dobre decyzje, ale żeby system marketingowy, który też z tych danych korzystał, wiedział, jak pod te dane ma odpowiednio optymalizować, bo jak pokazałem w pierwszych przykładach, może to drastycznie wpłynąć na działanie całego algorytmu. Mam nadzieję, że ten odcinek Ci się podobał, był inspirujący, dowiedziałeś, dowiedziałeś się czegoś interesującego, ciekawego. Daj oczywiście znać w komentarzu, bo te komentarze są dla mnie fajne, ważne i będę bardzo za nie wdzięczny. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja, bo to standard. I jeżeli bardzo, bardzo Ci się podoba to, co tutaj robię i chcesz, żebym tego nagrywał więcej, dużo, bo dużo mam pomysłów na kolejne odcinki, to najlepiej udostępnij ten odcinek na LinkedInie. A i właśnie taka jedna jeszcze uwaga, recykling treści. LinkedIn lubi recykling treści, więc jeżeli znajdziesz coś ciekawego, w tym na przykład ten odcinek, to możesz udostępnić to jako post na swoim wallu, dzięki czemu będziesz mieć ciekawy content, który pokazujesz swoim tutaj odbiorcom, osobom, które cię followują, które patrzą na to, co piszesz, a przy okazji ja też na tym zyskam, więc win-win sytuacja. <laughs> Więc możemy się tak umówić, że wrzucisz to na swojego LinkedIna. Będę bardzo wdzięczny. Yy, oczywiście oznacz mnie w komentarzu, bo wtedy będę też mógł zareagować i też coś podziękować, tak, i odpowiedzieć, i w ten sposób tylko zwiększamy sobie nawzajem zasięgi. No cóż, o naszego biznesowego Pokédexa też trzeba dbać. Dobra, za dzisiaj dziękuję, do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki, cześć!